Hej, siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Binding of Isaac Rebirth. Kontynuujemy naszą przygodę i chyba musimy rozwalić 6 razy Isaaca, żeby odblokować Polaroid. I ogólnie jeżeli pokonamy, z tego co mi mówiliście, nie Isaaciem Isaaca, tylko Blue Baby Isaaca, odblokujemy kosteczkę. Spróbujmy to zrobić. Może się uda. Bez Polaroidu będzie ciężko, będzie naprawdę ciężko, ale warto spróbować, tak czy siak. Oczywiście nie chcemy być w celarze. Dobra, mam najlepszy item na świecie, który jest gównem. Więc dobra, ogólnie nie możemy mieć maksymalnych kontenerów na życie. I mamy najbardziej chujowy item na świecie. No może nie najbardziej, ale jeden z najbardziej chujowszych itemów na świecie. Więc no cóż, lecimy przed siebie. Staty mamy chyba troszkę gorsze od Isaaca, jeżeli mnie pamięć nie myli. Jesteśmy pod wpływem klątwy, amnezji, jej. Opa! No ale to pomieszczenie jest dość easy, mimo że jest duże. To jest dość easy, tak czy siak. Więc przejście nie jest problemem. Miejmy tylko nadzieję, że będzie Treasure Room z ciekawym itemem, najlepiej dopakującym atak, bądź takim jak hełm papy, czy coś takiego. Bo jednak to są dobre itemy na Blue Baby. Itemy, które zmniejszają szanse na pojawienie się czerwonych serc, a zwiększają na, nie wiem, każde inne. Są dobre. Ten ogon czarny jako trinket byłby zajebisty. O tak, bo on sprawia, że zamiast czerwonych serc pojawiają się czarne serca, więc nie dość, że są to serca jednorazowego użytku, że tak powiem, czyli jedyne na Blue Baby, to jeszcze boom! Czarne, czyli zadające dodatkowe obrażenia, jeżeli oberwiemy. Super. No i właśnie takich serc nie chcemy. Te serca są smutne. Nie wiem, zrobię kupę, bo mogę. Szansa na monetkę? Czyż nie? Dobra. Hop, hop, hop. Tutaj nie idziemy. Rozwalę kupę, bo mogę. Nic nie leci, w sumie szkoda czasu. Ech, a ten ryj Blue Baby. Nie. Wracając, Treasure Room to jest najistotniejsze w tym momencie, ponieważ potrzebujemy czegokolwiek, żeby nie być gównem. Wypuszczamy gówno, ale nie chcemy być gównem. Taka jest różnica pomiędzy tym, co mamy, a tym, czym nie chcemy być. Bomby, klucz oczywiście, to się bardzo przyda. Długie pomieszczenie. Wow, nie wiem, jakim cudem nie oberwałem, ale nie narzekam. Przyjmę tą. O, zabiłem go? Przecież ja chyba tylko raz go zaatakowałem. Nie wiem, jak to działa, ale okej. Wow, Curse Room. To jest straszne ryzyko. Z drugiej strony może być super opłacalne. Ale z innej strony może być to strasznie nieopłacalne. I teraz pytanie, czy ryzykujemy.
Najpierw zobaczmy, co będzie w Treasure Roomie. Dopiero potem się zastanowimy, czy tam wejdziemy. O! Patrzcie, co znalazłem, kamyczek, ale to potem. To potem, najpierw Treasure Room. Treasure Room jest, moi drodzy, najważniejszy na ten moment. O mój Boże. Nie, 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 nie. Najpierw tego pająka rozwalić, najpierw pająka rozwalić, a teraz całą resztę, żeby się nie podpaliła. A, bo one skaczą daleko i biją dużo. Dobra. Spoko, karta tarota, no raczej niezbyt mnie to obchodzi. I jest Room. Co to jest? Attack Buddy. No dobra, chyba jak postawimy bombę, to to nie doleci, nie? Chyba. Jeśli mnie pamięć nie myli. Dobra, ogólnie... Łączę wątki, uwaga. Dobra, postawię tutaj bombę. Bo jest niebieski kamyczek. I kluczyk, okej. I ryzykujemy. O, łeb Gapiego, to może być bardzo opłacalne. Co prawda straciliśmy jeden Soul Heart, ale łeb Gapiego to jest item, którego używamy co pomieszczenie. Więc to jest dobre. Okej, w takim przypadku nie pamiętam, czy to aż pokrywasz 3. Mógłbym tutaj wejść i otworzyć to coś. Czy to pokrywa 3? A, dobra, zaryzykujemy, zaryzykujemy. Szybko, szybko, zdążę? Nie, nie pokrywa, szlag. Okej, czyli wiem, że to ma zasięg dwóch kratek bomba. Nie pamiętałem tego, naprawdę nie pamiętałem tego. Przepraszam. Dobra, trudno, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Ważne, że mam jeden z itemów do Gapiego, który jest takim ok spacebar itemem. Umożliwia nam zwiększenie obrażeń co pomieszczenie. To się przyda akurat. Mamy tego robaczka, który lata tam, gdzie my atakujemy. Co też nie jest jakieś super złe. Uwaga, będzie leciał. Dobra. Nie jest jakieś super złe, nie jest też jakieś super dobre, ale zawsze to zwiększenie obrażeń, którego potrzebujemy. Fiu, fiu. Dobra, i ma duży zasięg w sumie. Przelatuje przez ściany. Profity, są profity z tego. Pa, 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 pa. Ile to bije w ogóle? No, troszkę tam bije. Nie będę narzekać, zdecydowanie nie będę. Fiu, fiu. Dobra, ubici. Hop, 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 hop. To dawało nam speed i damage up, super. To czego potrzebowaliśmy. No tak. Zapomniałem, że jesteśmy martwi. I mamy krzyżyki na oczach. Przypadek? O mój Boże, kolejne pomieszczenie. Dobra, wejdę tam, zapewne wejdę, bo jest szansa na kolejne itemy Gapiego. Albo na serca. Więcej serc, jeszcze więcej. Pomijając. Pa, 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 pa. Dobra. O, jest bomba. No to teraz możemy wejść. Będę żałować?
Gimpy! Nie! Nie będę żałować, zdecydowanie nie będę żałować. Mamy Gimpera. To jest item, którego bardzo, bardzo, bardzo potrzebowaliśmy. I to tak no niesamowicie bardzo. Jeżeli obrywamy, mamy szansę, fuck, na to, że wypadnie Soul Heart, czy tam Black Heart wyjebane. I chyba mamy większą szansę na Black Heart czy tam Soul Hearty. To nie jest istotne. Ważne, że mamy coś, co będzie nam generowało życie. I to jest bardzo, bardzo, bardzo dobry item. Zwłaszcza na Blue Baby. Zwłaszcza na Blue Baby. Hopa. Hopa. Uwaga na te maluchy. I muszka. Dobra. Zajebiście. I mam bombę, spoko. Kluczyk. Nie, jeszcze nie. Nie mamy aż tyle pieniędzy, żeby to było opłacalne. Wąt ty mucho. Wow, wybuchło. Okej. Nie będę narzekać. Nie mam powodu, by narzekać. Hopa. Okej, mamy klucz. Okej, mamy bombę i mamy dwa klucze. Super. Jest jakieś pomieszczenie. Tak, podpalone. To chyba wybuchnie, jeżeli rozwalę. To w sumie nie będę musiał zużywać bomby. I tak będę chciał zużyć bombę. A, nieważne. Hop. Gimme, gimme. Wow, dwa soul hearty, tak. Wow! To jest też super item. Najpierw wejdziemy tutaj. To jest kontakt czy triple shot? Uuu, triple shot. Okej. To jest bardzo interesujące. I możemy wejść tutaj. Tu jest sklepik, okej. Zapamiętajmy. Przydałoby się wejść jeszcze do jakiegoś sekretu, żeby kupić przecenę. Wtedy to będzie opłacalne. Czy będę robić triple shot? Nie, nie robię triple shot, robię pojedynczy strzał. Tak czy siak ten item jest dobry. Jest zdecydowanie dobry, więc go zachowamy. Kluczy nie mamy. Możemy wejść do bossa i w sumie to zrobię. O, bomba, super! Może dostanę klucz. Dostaliśmy klucz, zajebiście. Czy tutaj możemy wejść? Jest szansa, że możemy wejść do sekretu, jeżeli to jest sekret. Nie ma, okej. Pam, pam. Zanim pójdziemy do bossa, jeszcze musimy posprawdzać inne sekrety, możliwości na sekrety. Bo to jest opłacalne. Jest, super. Czy zostały mi 4 golda? 3. Okej, może wlecieć z ogniska. Jak nie, to poszukamy. Aż w sumie czy mi zależy na przecenie, nie mając większej ilości golda. Raczej nie. Wejdźmy tutaj jeszcze. To jest bardzo interesujące. Hopa. Co to nam daje? Jeden, okej. O, monetka. Okej, potrzebowaliśmy tego. Ogólnie to daje nam nieśmiertelność, to daje nam skakanie. Trafiliśmy do biblioteki, ale i tak zostawię sobie tam Head, to są duże obrażenia, po prostu. Dobra, pa, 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 pa. Kupimy jednak Soul Hearta, nie ma sensu kupować przeceny. Nam się to nie opłaci. Hop. Bo przecenie mógłbym bombę kupić, ale zostawię na kolejny room. Zostawię na kolejny room, może będzie akurat ciekawy item za 15 centów. Dobra. Monstro easy. Jakby udało nam się trafić Brimstone'a, to byśmy po prostu wygrali tą grę. Ponieważ tam jest head, kopiuje efekt Brimstone'a, to nie muszę chyba mówić, jakie to ma obrażenia.
Hop. Hop. Mam bardzo ładne wyobrażenia z tym triple shotem. Dobra. Dostaliśmy dużo pieniędzy. Więc faktycznie mogłem kupić tą przecenę i to mam zamiar zrobić, a najpierw wejdziemy tutaj. Pakt. Ogólnie pakt daje nam dwa soul hearty, więc oczywiście wezmę i zwiększa damage oraz tears upy. Zdecydowanie opłacalny item. Straciliśmy tylko jeden heart i kupię jednak ten item, no, przecenę. Będzie na kolejne. Kolejne itemki będą kosztować tylko 7 centów. Więc właściwie i tak będziemy mieli na duży item w kolejnym roomie. Hop. Zajebiście, jest dobrze. Mamy dużo obrażenia, mamy triple shot, jest super. I jeżeli uda nam się jakimś cudem zdobyć Brimstone, jeżeli, to w ogóle gra jest totalnie zdominowana, bo triple shot i jeszcze spacebar item, nie? Jest dobrze, jest dobrze. Nie, dla innej skrzyneczki tam nie będziemy wchodzić, jest totalnie nieopłacalne. Życie też nie mam zamiaru tracić. Opa! Dobry item, dobry item. Hop. Mamy dużo obrażenia całkiem. Znaczy, dużo obrażenia, bo patrzcie, mamy triple shot, ale z jaką częstotliwością? To jest bardzo duża częstotliwość ataku, jakby nie patrzeć. Hopa. Dobra. Ogólnie pillsy w dużym stopniu są bardzo opłacalne dla Blue Baby, gdyż... O, zjebałem. Gdyż aczkolwiek ponieważ... Czekajcie, skupić się muszę. Wow, o, dobra. Gdyż ponieważ aczkolwiek nie mamy czerwonych żyć, więc jeżeli mamy pills, HP up albo HP down, to właściwie mamy tylko HP upy. I dodaje nam Soul Hearta! Fuck, o mój Boże, jak zjebałem. Kamruz, ogarnij dupsko. Naprawdę musisz być super ostrożny jako Blue Baby. Nie wiem, czy nie zapomniałeś może, ale to nie jest łatwa postać do gry. Wymaga niesamowitej precyzji i niezjebania. Dobra. W sumie mogę użyć tego. Nie trafiłem nikogo, brawo dla mnie. Może nie tak jak The Loss, precyzyjna, ale wciąż. O, dużo pieniędzy, spoko. Opa. Co to jest? Fate Up. Musimy sprawdzić, co dają te trinkety. Platinum God. Platinum God. A więc tak, tamten item, kluczyk, dawał nam pewnie większą szansę na... Większe szanse na znalezienie kluczy w chestach. Spoko. Co daje nam to? Mamy zwiększoną szansę na znalezienie Angel Roomu zamiast Devil Roomu. Normalnie mamy 50% szans na to albo na to, tak to mamy 75. W takim przypadku akurat klucze nam się przydadzą, a już do Angel Roomu nie wejdziemy, więc zrobimy tak. O mój Boże, dobra, przejdziemy tędy. O, zabić go szybko, dobra, zdążyłem. Easy peasy, bomby, spoko. Akurat się przydadzą. Opa.
Hop! Nie trafiłem nikogo. Hop, hop, hop. Dobra. Jest klucz, zajebiście. Czy ja byłem w Treasure Roomie? Nie byłem w Treasure Roomie, klucza potrzebuję, dlatego jeszcze nie wchodzę do sklepiku. No już zniszczę to, żeby nie mieć co z głowy. Jednak bomby użyję tutaj, bo może trafi nam się sekret. Dokładnie. Okej, użyjmy tutaj, są grzybki. Trzy grzybki to jest ok wynik. Dostaliśmy zajebisty trinket, może być, bierzemy. Zdecydowanie dobry trinket. Miałem efekt kompasu, nie wykorzystałem. Dobra, chodźmy na prawo. Okej, na prawo nic nie ma. A, są wybuchające pająki, super. Dobra, boom. Nie powinny do nas skoczyć. Raczej. Hopa. Więc powinienem ich rozwalić bez problemu. Dobra, jest okej, jest okej. Opa! Nie trafiłem oczywiście. U, skrzyneczka. Fuck, jakim cudem oberwałem. Dwa razy chyba was pojebało. O mój Boże, dwa razy, serio, dwa razy oberwałem od takiego czegoś. Nie, nie wierzę w to, nie wierzę w to. O mój Boże, znowu to samo pomieszczenie chyba was posrało. Dobra, teraz wejść do Curse Roomu jest bardzo niebezpiecznie. Zobaczymy najpierw, co będziemy mieli w Treasure Roomie i w sklepiku. Ale o mój Boże, jakim cudem ja oberwałem dwa razy. To jest okropne, to jest okrutne. Moi drodzy, to jest okrutne. Dobra, no. Życie. O, super. Super, super, super. Soul Heart plusik. Naprawdę nie mam tutaj dojścia? Dobra, wyjebane. Jeszcze tak mogę zrobić. Więc się bomby zwrócą. Super, super. Kluczyka nie zużywamy, ponieważ, no wiadomo, Treasure Room, który jest istotniejszy od kamyczka. Co jak co? Opa! O, się bałem, że oberwę. O, zało serce na pół sekundy. Dobra, ale jest okej. Coś fajnego? Ło, Soul Heart, tak, jesteśmy w niebie, moi drodzy. Hopa. Jesteśmy w niebie, dostaliśmy to, czego potrzebowaliśmy. Super. Prawdopodobnie przez Gimpiego, wiecie? Prawdopodobnie, bo on chyba zwiększa szanse na Soul Heart. Nie jestem pewien, mogę się mylić. Op, op. Dobra, hop, hop, hop. Dobra, ubici. Kluczyk, jak najbardziej przyjmę. Gdzie jest ten treasure room? Wow, podwójny, a to jest podwójne pomieszczenie, potrzebujemy. A, w sumie kluczyki mamy, zajebiście. Dobra, otworzymy z... Super, super. Treasure roomy koło siebie, jak najbardziej przyjmę. Żeby się już nie pieprzyć. Hop. Wchodzimy. To jest darmowa bomba właściwie, chujowe. Ale w tym przypadku jest ok. Rozwalimy dwa grzybki, jeszcze kamyczek. Super, zajebiście. Co to daje? Range down, to mnie boli. Explosive diarrhea, uuuu! O, pills. I found pills, okej. Czyli range down to troszkę boli, ale po części wyjebane. To nie był mózg, to był poison damage. Poison. Hopa.
Coś ciekawego? I found pearls. No dobra, no. And item. Dobra, wciąż jest ok, mamy zatruwające strzały i mamy triple shot. Czy mi się tier zmniejszył? Nie, zasięg nam się zmniejszał, nie tearsy. Dobra, mniejsza, to nie jest istotne. Hopa. Soul Heart. Tak! Jest! Dobra, wejdziemy do Curse Roomu. Nie ma powodu, żeby tego nie zrobić. Hopa. O, niestety. Ło, jeszcze zwróciło nam się życie. Super. Zajebiście. Dobra, lecimy do bossów. A, bossy są po tej stronie. Lecimy do sklepików. W takim razie, wow, prawie wlazłem. Prawie wlazłem, się wystraszyłem. Wiecie, jak ja się wystraszyłem? Bardzo mocno. Nie wiem, co dodaję, ale wezmę. Extra P room, okej. Okay. Soul Heart, nie wiem. Full health, nie no, dzięki. Wezmę jeszcze jednego pila, bo mogę. Hemestesis, no, nie, super. Jaram się. Dobra, wpakujemy golda. Bo czemu by nie? Śmieszny nasz ryj wygląda. Mamy śmieszny ryj, moi drodzy. Jak się z tym czujecie? Ja zajebiście. Dobra, w dół, moi drodzy. Dobra, kojarzę między innymi jak iść. Dobra, w dół, w dół, w dół. Nie mamy bomby, nie mamy to jest Cave 2. W sumie to jest, tak, to jest XL, więc właściwie już nie będziemy mieli jak wysadzić papa grzybków. Ale z drugiej strony będą czaszki do wysadzenia, fuck! Więc jeden pies. Z nich też lecą herty. I karty tarota, co też jest bardzo spoko. Bum. Dobra. Easy! A. Nie giną na jeden strzał. O, jest grzybek, warto rozwalić. Nic nie wleciało, dobra. Bossu, Gardi Junior. Bleh. Może być lekkim problemem, ale mam dużo obrażenia. Wow! Nie zdążył oberwać, bo po prostu tak wyjebałem mu ze spacebar itemu. Super. Speed and range up. Akurat range up nam się przyda. Speed w sumie też. The Hollow easy. Range up nam się przyda, bo straciliśmy ogólnie dużo. Wow. Dobra. Hopa. Nie wiem, co się stało, jakoś się zblokował. To! Gościu, ogarnij dupę, tak serio. Dobra. HP up, no, czyli Soul Heart. I coś ciekawego? Okej, większa szansa na drop skrzynek, plus kolejny item Gapiego. Jeszcze jeden i mamy komplet. Więc warto wziąć. Co prawda straciliśmy 3 herty, okej, zdaję sobie sprawę, to jest duża strata, ale wciąż jakby nie patrzeć. Ło, dostałem od babci gruszkę. Dostałem gruszkę od babci. To jest kolejny dowód na to, że moja babcia jest lepsza od waszych. O, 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 mm. Nie ma opcji, żeby przegrać już tą grę. Babcia obdarowała mnie swoją miłością.
Więc po prostu nie ma szans. Dobra, trzy bomby, jeden soul heart, słabo. Bardzo słabo. No, nieopłacalne. Dobra. Zajebiście, ale mam dobry humor. Bo sam pycha gruszka, taka gruszka jest dobra. Jest naprawdę pyszna. Ueh! Gówno to dało. Jakim cudem oberwałem? Jakim cudem? Tak się nie robi. Dobra, spokój, spokój. Bum, bum, bum. Jeszcze jedno bum, bum będzie, uwaga. Opa. Explosive Diarrhea. W sumie warto zostawić, bo nie mam bomb. A może się trafić jakieś ciekawe pomieszczenie. Dobra, przepołowione grubaski nie są najmniejszym problemem. Okej. Wow. Łop, łop. Spokój. Dobra. O nie, nie chciałem tego otworzyć. Fuck. Speed down, super. I tak jesteśmy szybcy. Ale o mój Boże, nie chciałem tego. Kurwa mać. Nie chciałem tego zrobić. Co czego? Moje obrażenia, moje życie. Fuck. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, ryzykujemy. O, to może być ciekawe. Op. Proszę. Daj mi dużo soul heartów. Oczywiście. Daj mi dużo soul heartów, iPhone Pearls, whatever. Full health. No, dzięki, nie? Bardzo mi się przyda. O, dobra, zwróciło się. Dobra, Explosive Diarrhea, więc możemy zrobić coś takiego. Nie najgorzej, chyba. To znaczy pillsy wleciały, nie wiem jak kompletnie czemu. Ale okej. Tears down, fuck! Najgorszy pills, jaki mogliśmy trafić. Shit. O mój Boże. Podwójna Explosive Diarrhea. You serious? You serious? You really serious? Ale jak mam podwójną Explosive Diarrhea, to wykorzystajmy. Boom. Coś ciekawego. Czy naprawdę mam same Explosive Diarrhea? Ale why? Why you do this to me? Oj, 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 oj. Dobra, zatruty powinien umrzeć, nieważne, jest wytrzymały. Ta menda jest wytrzymała. Hoppa! Ambre, ambre. O nie! Wow, zajebisty, jestem zajebisty, jestem zajebisty. Dobra. Skrzyneczka atak nie mamy. Fuck. Dobra, użyjmy tutaj. Opa, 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 opa. Proszę nie wyląduj na mnie. Nic ciekawego. Potrzebujemy klucza, nie mamy ani treasure roomu, ani na skrzynkę. Już jebać skrzynkę, ale treasure room. Treasure room jest bardzo istotne. A my nie mamy. Jeszcze ten Tears Down. Debuff od pillsów z Tearsami jest naprawdę duży i to jest problem. O, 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 o. Spokój, spokój. Pajączki nie jest problem rozwalić. Tylko nie wpierdzielić się dokładnie. Na te wszystko. Fuck!
O mój Boże, jeszcze to jeszcze zabiera całe życie? Całe życie! Całe życie! Fuck! O mój Boże, nie. Naprawdę ile ja życia potraciłem na tym. To jest okropne. To jest okropne. Czemu mi to robisz, Gro? Gro, czemu mi to robisz? No, na pewno nie oberwę tutaj. Dobra. O mój Boże, szybko, szybko, te czerwone. Straszny problem, czy ta amnezja. Czemu nie lecą Soulhearty? Soulheart. Co to jest? Łup, łup, łup. Okej, wyjebane w to. O nie, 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 nie te skaczące, nie, nie te skaczące. Nie te skaczące, nie te skaczące, nie te skaczące. O mój Boże! Dobra. Postawmy bombę tutaj. Mam tylko jedną, co prawda, i mam Explosive Diarrhea, czemu tego... Posrało was z tymi pillsami! Ale tak serio! Czemu sama Explosive Diarrhea? Czy to jest klątwa Explosive Diarrhea? Czy jak to się tam wymawia? Whatever. Boom. Dobra. Uwaga, ten bije z dwóch stron. A! Szybko! Ojej, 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 nie mam kluczy ani niczego. Fuck. Tutaj byłem. Tutaj może być, nie mam bomb, <laughs> nieistotne. Hop. Czy niby mam Explosive Diarrhea i chyba trzeba będzie użyć. Trzeba będzie bardzo użyć. Jakim cudem ja mam do tego nie oberwać? Nie ma opcji, żebym nie oberwał tutaj. Nie ma opcji, żebym tutaj nie oberwał. Najmniejszej opcji, żebym tutaj nie oberwał. A może? Może The Dream? O, ja mogę ich zatruwać. Spoko, nie muszę ich bić w tył głowy. A, ja mam tego robaczka, zajebiście. Plusik, cokolwiek. O mój Boże, uwaga, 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 uwaga. Spokój ducha i ciała. Spokój, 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 spokój. Wybuchnij, dobrze. Pierwszy raz się cieszę w życiu, że wybuchło. Dobra. Nie wiem, czy chcę iść od razu na bossa. No ale dobra, niech będzie. To jest XL, to jest jedynka, dobra. Jebać to, jazda. O mój Boże. Ze wszystkich bossów, jakie istnieją. Ze wszystkich bossów, jakie istnieją. Ze wszystkich. Uwaga, unik. Dobra. Uwaga. O! On może zrobić źle. Wow, jakim cudem, jakim cudem. Jakim cudem. Dobra, spokój, spokój. Chill, Kamruz, chill. Nie panikuj. Jeżeli spanikujesz, to przejebiesz. Uwaga, uwaga na te oczy. Te oczy są największym przeciwnikiem.
Te oczy są największym przeciwnikiem. Więc nie pozwól, żeby cię dotknęły. Dobra, nie możemy być w linii, żeby nas jebnął z Brimstone'a. Pamiętajmy o tym. Tak go nie trafię. Dobra, unikamy oczów, póki nie skoczy. Dobra? Full skupienie, moi drodzy. Full skupienie. Nie, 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 nie. Czy ty możesz przejść tam bardziej w moją stronę? Dobra. Nie! Szybko! Bum! Zabity! Łow! Udało się! Udało się! Wiecie co? Najpierw wejdę tutaj. O Boże, Krampus, nie! Miałem nadzieję, że będzie jakiś deal. A! Miałem nadzieję, że będzie jakiś deal z szatanem, przez co bym wymienił się, bo można robić deal, jeżeli nie macie trzech Soul Heartów i bym się wrócił, wziął sobie Soul Hearta. Fuck! No, już jadą po mnie, zabiorą mnie do więzienia za to, że trzymam dzieci w piwnicy. <laughs> Dobranoc wszystkim, pa!